Słomka wchodzi do gry, do gry o najwyższą e, stawkę. Ty jesteś pod wrażeniem tego, że no Jakub Szmajda, czyli Joker, tej walki nie musiał brać. On miał już przyklepaną tę walkę o pas, ale zdecydował, że chce coś udowodnić, chyba przede wszystkim sobie i, i tej walki się podjął. To robi na tobie wrażenie?
Czy ogólnie uważam, że ta walka powinna się wydarzyć? Czy robi na mnie wrażenie? No na pewno szanuję taką decyzję, bo to świadczy o jego klasie, o jako zawodniku.
Joker mówi, jestem urodzonym mistrzem. On generalnie ma takie podejście do tego, wiesz, to jest gościu bardzo pewny siebie, zawsze mówi, że to on będzie zwycięzcą, będzie mistrzem, to jest tylko kwestia czasu. Ja jestem ciekaw, jak ty patrzysz na to jego podejście do sprawy, bo nie wszystkim ten jego sposób bycia się podoba.
Słuchaj, to każdy tam odpowiada za siebie. Ja nie wnikam to, jak on tam sobie, czy się tam wypowiada, czy jest pewny siebie. Ja nie muszę mówić o pewności siebie swojej, wystarczy, że się tak czuję i tyle.
To porozmawiajmy jeszcze o Jokerze, bo są tacy, a tu mówię o Mateuszu Kubiszynie. Don Diego mówi o tym, że Joker jeszcze nie jest zweryfikowany, że tak naprawdę w Gromdzie jeszcze on nie był na głębokiej wodzie, nie miał tych kryzysów, nie miał naprawdę takiej trudnej walki z bardzo trudnym rywalem i jeszcze nie wszystko o nim wiemy. Jak ty na to patrzysz?
No myślę, że wszystkie, większość walk wygrywał szybko, miał tam większą przewagę. Czy nie, no jeszcze nie wypłynął na głęboką wodę, nie miał jakiejś faktycznie tam ciężkiej walki, nie widzieliśmy, jak się zachowuje w jakichś tam sytuacjach kryzysowych, tak? Ale zobaczymy, no, na teraz go na pewno nie czeka łatwa walka.
To będzie inny Słomka niż z tej walki z Gorillą? Jestem ciekaw po prostu, jak ten czas wykorzystałeś, jak go przepracowałeś.
Za każdym razem staram się być lepszą wersją siebie i tak jest tak samo tym razem.
A propos gorilli, bo to też jest ciekawe pytanie. Jak ty na to wszystko patrzysz? Balboa i gorilla, to starcie. Jak ty to widzisz? Okiem fachowca.
Ogólnie petarda zestawienie, bo uważam, że jeden i drugi zawodnik jest bardzo impulsywny, mocny, więc ciężko określić. No, ciężko mi tu jest powiedzieć, mi się wydaje, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tutaj. Balboa może jest bardziej doświadczony, bo ma tych walk już więcej, ale Gorilla to jest bardzo mocny zawodnik, także ja bym tu dawał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Wasyl czy Fizol?
No już raz wygrał Fiziol, także ciężko też powiedzieć. Zobaczymy, no na pewno już teraz podejdzie Wasyl do tego bardziej może nie lekceważąco, bo ostatnio to sobie tak troszkę moim zdaniem przylekceważył walkę, więc zobaczymy. No.
Ty jesteś zawsze taki spokojny, wyważony i ja chciałem ciebie o coś innego zapytać. Czy ty masz krótki ląd?
Czy mam krótki ląd? Staram się, staram się trzymać nerwy na wodzy, ale jak trzeba będzie, to się odpalę.
Bardzo tobie dziękuję i życzymy dużo, dużo dobrej zabawy jutro.
Dziękuję również.
Solóweczki na gołe pięści. Gromda dziewiętnaście. Porachunki już w piątek trzynastego grudnia. Na żywo w pay-per-view na gromda kropka T V.